Z Ewangelii według świętego Jana. Piłat przywołał Jezusa i zapytał go: To ty jesteś królem Judejczyków? Jezus odpowiedział: Czy pytasz o to od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odrzekł: Czy ja jestem Judejczykiem? Twój naród i arcykapłani wydali mi ciebie. Coś zrobił? Jezus odpowiedział: Moje królestwo nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było moje królestwo, moi słudzy walczyliby, abym nie został wydany Judejczykom. Jednak moje królestwo nie jest stąd. Wtedy Piłat zapytał go: A zatem ty jesteś królem? Jezus odpowiedział: Jak sam mówisz, jestem królem. Ja po to się zrodziłem i po to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha głosu mego. Oczywiście ta dzisiejsza Ewangelia, myślę, że wszyscy kojarzymy, nawiązuje do dzisiejszej uroczystości Chrystusa Króla, ostatnia niedziela roku liturgicznego. Ta niedziela jest zawsze świętowana jako uroczystość Chrystusa Króla. I ta dzisiejsza Ewangelia przypomina nam, że faktycznie Jezus jest królem, ale królem zupełnie innym niż jakikolwiek król na tym świecie. Kiedy spotykamy Pana Jezusa, to przychodzi nam zmierzyć się z bardzo wieloma pojęciami, kategoriami myślowymi, nie wiem, ideami, które niby na pierwszy rzut oka brzmią tak znajomo, ale w gruncie rzeczy oznaczają zupełnie coś innego, mają zupełnie inny sens, zupełnie inny wydźwięk. I tak jest między innymi właśnie z Jezusowym królowaniem. Jezus jest królem, ale Przymierzanie, przykładanie do tego Jezusowego królowania nasze wyobrażenia o tym, czym jest królowanie, porównywanie tego jakoś z królowaniem takim, jakie sprawowało i sprawuje wielu ludzi, jest po prostu zupełnie bez sensu. Jezus jest królem zupełnie innym. Tak samo jak Jego miłość jest zupełnie inna niż to, co do tej pory przed przyjściem Pana Jezusa wiedzieliśmy o miłości. Sprawiedliwość jest inna, w ogóle pojęcie życia też jest inne w nauczaniu Pana Jezusa. Mnóstwo, mnóstwo rzeczy, wiele rzeczy. W ogóle to, kim jest człowiek, to jest zupełnie coś nowego, coś innego niż przed Panem Jezusem myśleliśmy, czy bez Pana Jezusa sobie myślimy o człowieku. I tak jest również właśnie z Jezusowym królowaniem. To jest po prostu coś zupełnie niespotykanego na tym świecie. Jezus jest królem nie z tego świata. Jest więc na przykład królem, który nie ma wojska, nie ma armii, bo jego siła nie pochodzi właśnie ze swojego urzędu, z tego, że ktoś go słucha albo nie słucha, że wykonuje ktoś jakieś jego rozkazy. Tak, jego moc nie zależy od tego, czy ktoś słucha jego rozkazów. Nie. Zresztą on nie daje rozkazów. On rządzi, ale jego rządzenie nie ma formy jakiejkolwiek przemocy, przymusu. Właśnie takie jest sprawowanie władzy przez Pana Jezusa. Jeżeli zaczynamy wyobrażać sobie Pana Jezusa na wzór jakiegokolwiek króla ziemskiego, to w tym momencie pogubimy się. W tym samym momencie pogubimy się w rozumieniu Ewangelii, w odczytywaniu Ewangelii. Tak, po prostu to wszystko jest zupełnie inaczej u Pana Jezusa. On nie jest z tego świata.
I tu nie chodzi o to, żeby teraz, nie wiem, gardzić w ogóle jakimkolwiek królem, żeby mówić, że królowanie jest czymś złym. Tu nie chodzi o to, żeby na przykład, nie wiem, mówić, że w takim razie chrześcijanin, uczeń Pana Jezusa nie powinien uczestniczyć w sprawowaniu władzy, nie powinien być, nie wiem, posłem czy prezydentem. Dlaczego nie, jeśli chce? Jak najbardziej. Ale nigdy żaden prezydent dzisiejszy nie będzie w stanie być królem na wzór Pana Jezusa. Nie można skopiować królowania Pana Jezusa do tej naszej ziemskiej rzeczywistości. To jest zupełnie coś innego. Pan Jezus chce być nie królem, nie wiem, państw, narodów, tylko chce być królem naszych serc. Chce być królem naszych myśli, w ogóle tego, co jest po prostu w nas. Bo to, co jest w nas, nie jest z tego świata. My tak naprawdę nie pochodzimy z tego świata. Jesteśmy dziełem Boga. I oczywiście, że ten świat ma wielką wartość i dobrze, że ustanawiamy różnego rodzaju prawa, porządek, taki czy inny ład społeczny, że go jakoś kształtujemy. Bardzo dobrze, ale to, co przyszedł zrobić Pan Jezus, to jest coś dużo więcej. On nawet nigdy przez moment nie pomyślał o tym, żeby dowodzić jakimiś ludźmi właśnie, żeby przejąć jakąkolwiek władzę nad kimkolwiek. Pamiętamy, że nigdy, nigdy w ten sposób nie mówił do swoich uczniów. Pamiętamy, jak na przykład, tak mi się teraz przypomina, na ostatniej wieczerzy Piotr mówił: Panie, ja Cię nigdy nie zdradzę, nie opuszczę, wszędzie pójdę za Tobą. No i Pan Jezus teoretycznie powinien był wtedy powiedzieć: o właśnie, widzisz, na to liczyłem, myślę, że wszyscy tak samo postąpią, bo potrzebuję właśnie waszego wsparcia, waszej pomocy. Pamiętamy, że Piotr nie był do końca gołosłowny, bo w Ogrójcu chwycił za miecz, jakiś nóż duży pewnie, który miał przy sobie i nawet uciął jednemu żołnierzowi ucho, narażając się na śmierć. Czyli Piotr był gotów rzeczywiście oddać życie za Pana Jezusa, ale jednak jakoś Panu Jezusowi na tym nie zależało, bo on właśnie nie jest królem z tego świata.
Król z tego świata potrzebuje właśnie takich ludzi, którzy rzeczywiście oddadzą za niego swoje życie. Oczywiście nie jeden chrześcijanin oddał życie za wiarę. Nie jeden chrześcijanin jeszcze pewnie te życie odda za wiarę. Może to się przytrafi mnie, może tobie. Oddamy być może życie za wiarę, za Pana Jezusa, ale nie będziemy oddawać tego życia po to, żeby go bronić. Nie, my będziemy oddawać swoje życie tak naprawdę dla siebie, po to, żeby być wiernym sobie, żeby być wiernym temu, co wybraliśmy. Żeby być wiernym temu, co wybraliśmy. Dlatego chrześcijanie oddają życie. Nie oddają w obronie Pana Jezusa. Pana Jezusa nie trzeba bronić. To Pan Jezus dziś właśnie w Ewangelii mówi. Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było moje królestwo, moi słudzy walczyliby, abym nie został wydany Judejczykom. My nie musimy Pana Jezusa bronić. To jest taki król właśnie, że nie trzeba go bronić. Muszę powiedzieć, że jak teraz o tym mówię, to nawet czuję taką pewną ulgę. Choć jednocześnie jestem świadom, że nieraz przyjdzie mi i nieraz mi już przychodziło bronić wiary mojej, ale mojej wiary bronić. To znaczy pokazywać, że moja wiara jest autentyczna, bo to dla mnie znaczy bronić wiary. Dla mnie bronić wiary to nie znaczy, nie wiem, powodować, że są w państwie ustanowione prawa, które dają wolność wyznawania wiary. Oczywiście to jest super, powinniśmy robić wszystko, żeby była wolność religijna, żeby chrześcijanie wszędzie mogli swobodnie wyznawać swoją wiarę. To jest oczywiście bardzo, bardzo słuszna rzecz, ale dla mnie to nie jest równoznaczne z bronieniem wiary. Dla mnie bronić wiary to znaczy być po prostu właśnie wiernym sobie. Być autentycznym. Być autentycznym. To znaczy, jeżeli uwierzyłem, jeżeli Chrystus jest dla mnie Bogiem, jest właśnie moim królem, no to trzymam się Go. To się Go nie wyprę. To Go nie zostawię.
To nie powiem, że to, w co wierzę, jest jakąś bzdurą, tylko będę nawet gotów zaświadczyć moim własnym życiem, że to jest prawda. Ale to nie będzie oznaczało, że ja bronię Chrystusa, że obroniłem w ten sposób Chrystusa. Jego nie trzeba bronić. Nie brońmy nigdy Pana Jezusa. I to nawet nie dlatego, że On potrafi obronić się sam. Nie, On po prostu żadnej obrony nie potrzebuje. On jest takim królem, którego nie trzeba bronić. Natomiast bądźmy autentyczni. Bądźmy wierni. Wierni. Wierni królowi. Królowi wiecznemu. Królowi, którego królowanie nigdy się nie skończy. Takiego właśnie mamy króla i na tym świecie poza Chrystusem nie ma żadnego takiego króla, którego królowanie mogłoby być wieczne. I tak jeszcze na koniec przypominam się tutaj święty Stanisław Kostka. Już kiedyś pewnie o tym wspominałem. To jest taki fragment, taki epizod z jego życia, który mnie niesamowicie porusza. Lubię to wspominać, że kiedy święty Stanisław Kostka był już u jezuitów, to otrzymał list od swojego ojca, że ma natychmiast wracać do domu, bo jak nie, to zostanie siłą ściągnięty, sprowadzony do domu. I wtedy na to święty Stanisław odpisał swojemu tacie: tato, marzyłeś o tym, żebym był kimś znaczącym, po to mnie posłałeś do jezuickiej szkoły, do Wiednia, żebym był kimś znaczącym na dworze króla Polski. A ja teraz właśnie wybrałem bycie sługą na dworze króla wiecznego. Czyż nie powinieneś był z tego powodu dumny? Czy nie jest to coś więcej? Jest coś więcej. Bycie sługą Króla Wiecznego to jest coś dużo więcej niż bycie sługą jakiegokolwiek króla, prezydenta, władcy na tym świecie.